Bo kurde, coś psz, szyba wywaliło mnie tutaj. Auto, zagłówek zamortyzował trochę właśnie uderzenie. No ale niestety, słuchajcie, bolą mnie plecy. Bolą mnie plecy od tego wypadku. Od razu to, słuchajcie, byłem po wypadku w szoku, nie czułem tego, ale jak już wracałem w powrotną drogę, to właśnie czułem właśnie ból, ból w szyi, w plecach, teraz mnie plecy bolą. Słuchajcie, miałem, gdzieś zostało mi w domu takie coś. Zobaczcie. Produkt polski. Sativa Poland Medi Haze. Tutaj C B D samo, nie ma T H C. Więc to jest sto procent legal. I sobie zapaliłem tak. Przez trzy dni miałem to, to jeszcze trochę wziąłem y, kilka buszków tego. No i słuchajcie, tak nie bolały plecy. Nie bolały plecy, ale już niestety nie mam teraz co palić. No i czuję ból pleców.